Tactical Beats.
Powiem ci na wstępnie, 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 że ja kocham najlepiej, najlepiej, najlepiej. Chociaż reszta wie lepiej, wie lepiej, wie lepiej, to ja kocham najlepiej, najlepiej. Ja? Bo ja kocham najlepiej, najlepiej, najlepiej. Nie wystrój opinia ciebie, ciebie, ciebie. Patrzę na metkę, Made in Poland. Czy anioły pijące driny? Pijące, pijące. Bo jak tak, to szukam dziewczyny, dziewczyny. Powiem ci na wstępnie, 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 że ja kocham najlepiej, najlepiej, najlepiej. Chociaż reszta wie lepiej, wie lepiej, wie lepiej, to ja kocham najlepiej, najlepiej, najlepiej. Bo ty chcesz mnie, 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 a ja myślę o tobie, tobie, tobie. I co? Co mi zrobisz? No co? Nic nie zrobisz. Ha, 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 ha. Powiedz, czy coś cię zabolało? Ała. Kiedy z progu upadłaś, upadłaś, upadłaś. Czy anioły pijące driny, pijące, pijące. Bo jak tak, to szukam dziewczyny, dziewczyny, dziewczyny. Powiem ci na wstępnie, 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 że ja kocham najlepiej, najlepiej, najlepiej. Chociaż reszta wie lepiej, wie lepiej, wie lepiej, to ja kocham najlepiej, najlepiej, najlepiej. Bo ty chcesz mnie, mnie, a ja myślę o tobie, tobie. Co? Co mi zrobisz? No co? Nic nie zrobisz. Powiem ci na wstępnie, wstępnie, że ja kocham najlepiej, najlepiej. Choć ta reszta wie lepiej, wie lepiej, wie lepiej, to ja kocham najlepiej, najlepiej, najlepiej. Ja? Powiem ci na wstępnie, wstępnie, że ja kocham najlepiej. Choć ta reszta wie lepiej, lepiej, to ja kocham najlepiej.
Tactical Beats.
Powiem ci na wstępnie, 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 że kocham najlepiej, najlepiej, najlepiej. Chociaż reszta wie lepiej, wie lepiej, wie lepiej, to ja kocham najlepiej, najlepiej, najlepiej. Bo ty chcesz mnie, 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 a ja myślę o tobie, tobie, tobie. Powiem ci na wstępnie, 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 że ja kocham najlepiej, najlepiej, najlepiej. I co? Co mi zrobisz? No co? Nic nie zrobisz, ha, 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 ha.